Witajcie kochani w kolejnym nagraniu z mojej szuflady. Piotr Witek się kłaniam. W dzisiejszym odcinku chciałbym zaprosić Was na krótką demonstrację edytowania widgetów w systemie macOS, oczywiście z wykorzystaniem programu odczytu ekranu VoiceOver. Myślę, że wykorzystamy sobie do demonstracji widget Pogoda, bo z tym widgetem mieliście jeszcze kilka dodatkowych wątpliwości. A więc zaczynamy. Zaczynamy oczywiście od tego, że otwieramy sobie widgety, czy właściwie szerzej centrum powiadomień. Przypominam, Ctrl strzałka w dół.
Centrum powiadomień. Okno. Obszar przewijania.
I w tym momencie ja tutaj nie mam żadnych powiadomień, mam tylko przycisk edycja widgetów, ale z niego nie korzystamy.
Widgety. Siatka. Edycja widgetów. Przycisk.
Tego przycisku używamy tylko wtedy, jeśli chcemy dodać sobie nowy widget.
Widgety. Siatka.
I mamy tutaj siatkę widgetów, powiadomień nie mam w tym momencie, więc wchodzę jakby w interakcję z tą siatką, żeby zobaczyć, jakie mamy tutaj widgety.
Nowe czarty. Siatka. Czas przed ekranem. Widget.
A ja mam tutaj czas przed ekranem, kalendarz, zegar i pogoda, o której wspominałem.
Kalendarz. Widget. Zegar. Widget. Pogoda. Widget.
Zerknijmy na pogodę.
Na. Pogoda Kraków. 9 stopni. Trochę chmur. Maksymalnie 11 stopni. Minimalnie 6 stopni.
Jest to mały widget, więc jak edytujemy widgety?
Poza. Pogoda. Widget.
Generalnie zasada jest bardzo prosta, korzystamy z czynności.
Zegar. Pogoda. Widget.
Najpierw ustawiamy fokus VoiceOvera na danym widgecie i naciskamy Ctrl, Option, Command, Spacja, czyli wywołujemy czynności.
Menu czynności. 6 rzeczy.
Teraz przy włączonej szybkiej nawigacji schodzimy sobie na przycisk
Naciśnij. Anuluj. Usuń. Zmniejsz. Zwiększ. Pokaż menu. Pokaż menu.
Pokaż menu, który aktywujemy, klikamy przy włączonej szybkiej nawigacji.
Menu. Edycja pogoda.
I mamy tutaj przycisk czy opcję Edytuj pogoda. Ja w to klikam i w tym momencie włączyliśmy edycję widgetu, tego konkretnego widgetu pogoda.
Widgety. Wyszarzone. Siatka.
Dlaczego od tego widgetu zacząłem? Bo część z Was ma problem ze zmianą domyślnej lokalizacji. Tutaj większość z Was będzie miała pewnie Warszawę, jeśli kupicie komputer w Polsce, no bo tak jest domyślnie dla systemu ustawiana lokalizacja dla widgetu pogoda. Co teraz robimy? Teraz, gdy mamy uruchomioną edycję, przechodzimy sobie przy szybkiej nawigacji w prawo
Edycja widgetów. Edycja widgetów. Widgety. Tekst. Źródło tabela.
i tutaj nam się wyświetla taka tabelka i tekst, który nam tylko mówi, co jest źródłem danych pogodowych.
Tekst. Źródło danych. Łącze. THE. Weather. Hanny.
My przechodzimy na tą tabelkę, o której wspomniałem, wchodzimy z nią w interakcję.
Tabela.
Zwróćcie uwagę na tę interakcję, bo to jest raz.
Na tabela. Pokazuje bieżące warunki pogodowe i prognozy dla wskazanego miejsca.
Mamy informację, co robi dany widget.
Miejsce. Kraków. Przycisk. Grupa.
I mamy tutaj informację Kraków, przycisk i uwaga, grupa. Mam włączoną średnią szczegółowość mowy, żebyście zwrócili uwagę na ten konkretny element. A skoro tu jest grupa, to żeby go aktywować, musimy wejść znowu w interakcję z tym elementem, z tą grupą.
Grupa. Dwa rzeczy. Miejsce. Kraków.
I teraz mamy tutaj przycisk Kraków. Ja nie jestem w tym momencie w Krakowie, więc chciałbym zmienić tą domyślną lokalizację. Więc aby ją zmienić, ja po prostu klikam tutaj VoiceOver spacja.
Kraków. Przycisk.
I co teraz się dzieje? Teraz pojawia nam się po prawej stronie kolejna tabelka z lokalizacjami. Są to lokalizacje z systemu iOS. Jeśli mamy sparowany nasz iPhone z komputerem i tam mamy w iPhone'ie ustawionych kilka lokalizacji, to teraz one się nam wyświetliły po prawej stronie. Aby do nich przejść, wychodzimy z interakcji dwa razy, raz, dwa.
Poza grupa. Poza tabela.
Przechodzę teraz w prawo.
Tekst. Źródło widgety. Wyszerzone. Siatka. Edycja widgetów. Edycja widgetów. Wyszerzone. Widgety. Szukaj. Pole wyszukiwania tekstu. Anuluj. Przycisk.
Gdzie nam się schowała ta tabelka?
Szukaj. Anuluj. Tabela. Na tabela. Nagłówek twoje miejsca. Moje położenie.
Twoje miejsca.
Nagłówek twoje miejsca.
I teraz Twoje miejsca i co my tu mamy?
Moje położenie.
Moje położenie, czyli to jest to położenie, w którym jestem w danym momencie, czyli jeśli podróżujecie z komputerem, warto sobie ustawić tą pozycję, no bo wiadomo, wtedy tam, gdzie jesteście, takie dane pogodowe będziecie mieli na widgetie.
Kraków.
No i tutaj potem mam listę kolejnych lokalizacji: Kraków, Bytom, Warszawa, Wanta, Argostolion i tak dalej.
Bytom. Warszawa. Wanta. Argostolion.
Wszystkie te lokalizacje, które występują w moim systemie iOS i aplikacji Pogoda, czyli one są przez iCloud jak gdyby udostępniane temu systemowi macOS.
Wanta. Warszawa. Bytom.
Więc powiedzmy, że ja wybiorę sobie to moje położenie, klikam sobie w to moje położenie i teraz zobaczmy, czy w tej tabelce, w której wcześniej był wpisany Kraków, coś się zmieniło.
Moje położenie. Moje położenie. Prognoza. Pogoda. Gotowe. Przycisk. Tabela. Na tabela. Pokazuje bieżące warunki pogodowe i prognozy dla wskazanego miejsca. Miejsce. Moje położenie. Przycisk. Grupa.
Mam tutaj wybrany przycisk jak gdyby moje położenie, więc teraz klikam w gotowe.
Poza tabela. Gotowe. Przycisk. Gotowe. Przycisk.
Zamykam edycję lokalizacji w widgetie Pogoda.
Edycja widgetów. Przycisk. Widgety. Siatka.
Wracam z powrotem do siatki widgetów.
Na widgety. Kalendarz. Zegar. Widget. Pogoda. Widget.
Przechodzę na widget Pogoda i sprawdźmy, jaką tu mamy pogodę dla jakiej lokalizacji.
Na. Pogoda. Widget. Bytom. 8 stopni. Głównie chmury. Maksymalnie 9 stopni. Minimalnie 4 stopnie.
Jak słyszycie, zlokalizowało mnie w Bytomiu i dla Bytomia mam lokalizację i pogodę, prognozę pogody dla Bytomia. Zwróćcie też uwagę, że mam tutaj podstawowe informacje pogodowe.
Bytom. 8 stopni. Głównie chmury. Maksymalnie 9 stopni. Minimalnie 4 stopnie.
Z czego to wynika? To wynika stąd, że poszczególne widgety mają swoje wielkości, które tak naprawdę oprócz tego, że wyświetlają się większe lub mniejsze, no to zawierają oczywiście analogicznie więcej lub mniej informacji. Mały widget zawiera, tak jak tutaj, mało informacji, średni i większy zawierają o wiele więcej informacji. Więc jak sprawić, żebyśmy tutaj mieli więcej informacji pogodowych?
Poza. Pogoda.
Więc znowu ustawiamy się na widgetie, korzystamy z czynności, przypominam, Ctrl Command Option Spacja.
Widget. Zegar. Pogoda. Widget. Menu czynności. 6 rzeczy. Naciśnij. Anuluj. Usuń. Zmniejsz. Zwiększ.
Wybieramy sobie teraz pokaż menu, VoiceOver spacja na tym i teraz mijamy wcześniejszy opcję edycja pogoda i patrzcie, co jest dalej.
Pokaż menu. Pokaż menu. Pokaż menu. Menu. Edycja pogoda. Pokaż menu. Pogoda. Wielkość wyszerzona.
Wielkość jest oznaczone mały widget, średni, duży, I możemy tu usunąć też ten widget.
Znak oznaczenia. Małe. Średnie. Duże. Usuń widget. Duże, średnie.
Więc powiedzmy, damy sobie w tym momencie średni widget.
Pogoda, widgety, widgety, siatka. Widget, kalendarz, zegar, pogoda, widget.
I teraz, gdy przejdziemy sobie na widget pogoda i go rozwiniemy,
Na, pogoda, widget. Dwa rzeczy. Bytom, 8 stopni, głównie chmury, maksymalnie 9 stopni, minimalnie 4 stopnie.
usłyszeliśmy przede wszystkim na początku dwie rzeczy. Najpierw dostaliśmy informację taką, która znajduje się na małym widgecie i teraz, gdy pójdę w prawo przy szybkiej nawigacji,
Prognoza godzinowa, grupa.
otrzymuję zgrupowane informacje pogodowe, czyli znowu, gdy wejdę tutaj z nimi w interakcję, tak jak na iPhone'ie będę miał wyświetlone najbliższe 12 godzin.
Na, prognoza godzinowa, grupa. 6 rzeczy, głównie chmury, 8 stopni stopnia Celsjusza, 12.
Mamy tutaj troszkę inną sytuację, bo najpierw mamy podane warunki atmosferyczne, a potem godzinę. Czyli tutaj mamy na godzinę 12, teraz
Głównie chmury, 9 stopni stopnia Celsjusza, 13.
na 13,
Trochę chmur, 9 stopni stopnia Celsjusza, 14.
na 14,
Trochę chmur, 8 stopni stopnia Celsjusza, 15.
na 15 i tak dalej.
Poza, prognoza poza, pogoda, zegar, widget, pogoda.
W ten sposób możecie sobie edytować widgety w systemie macOS. Jak widzicie, jest to dość proste z VoiceOverem, a mam też nadzieję, że przydadzą Wam się informacje odnośnie lokalizacji, czy właściwie jej ustawiania w widgecie pogoda też w systemie macOS. Gdybyście mieli oczywiście jakieś pytania lub wątpliwości, to śmiało piszcie do mnie na maila witek.piotr@wp.pl albo zostawiajcie Wasze pytania czy uwagi w komentarzu. Oczywiście, jeśli chcecie otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach mojego vloga, no to pamiętajcie o tym, aby zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. A w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Ja bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam oczywiście do oglądania kolejnych vlogów z mojej szuflady. Miłego dnia, kłaniam się nisko. Piotr Witek.